Tak, to jest McPixel. Jest dzisiaj z wami JeRko. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii, po prostu McPixel. Będziemy grać w każdym odcinku na nowym chapterze. No nieważne, opowiem wszystko w trakcie, także zaczynajmy. Reklama sosu oczywiście, jak żeby inaczej. Press to start, oczywiście, słuchamy się wszystkiego. Napiszcie w komentarzach, czy bardzo wam się podoba ta gra, czy chcecie inną grę. Mi się osobiście takie dziwne coś podoba. Zaczynamy od story mode. Standardowo chyba raczej. Chapter pierwszy, unplayed jeszcze. Jeszcze. Dobra, bierzemy dziecko. Sru dziecko, a my sru do dziury. Jak widzicie, wszystko tu się tak dziwnie przechodzi. Czyli chodzi mi o to, że żeby wejść do chaptera pierwszego, trzeba kopnąć dziecko, wejść do dziury, a potem jeszcze do innych drzwi i jesteśmy nagle na wyspie. Save the day pisało. Dobra, pierwsza arena jakby. Bezludna wyspa? Lubię to. Zacnie, zacnie. Tak, w twarz hot dogiem. Klikam byle co, ale może się poprawię. Dobra, to jest chyba szpital, prawda? Zawsze te UFO. O co chodzi z tym UFO? Jaka pielęgniarka. Dobra, weźmiemy tą siekierę i może tą pielęgniarkę? Nic. Pewnie buchnie. No, buchnęło. Dobra, słuchajcie, jakby ktoś chciał się podzielić, jak on przechodzi takie poziomy, to może oczywiście w komentarzach pisać. Ten się zżygał. Ciekawe, co dostaniemy. Woo! Dostaliśmy żelazne coś. Dobra, krowa. W dupę jej. Zadziałało? Nawet mnie pokochała. Chyba nie o to chodziło. Straciliśmy nasz punkcik. Ale co tam, zyska się być może. Dobra, jest to tramwaj, dziwny trochę, ale dobra. Szczęka należy do dziadka. Nie chce jej? Dobra, spróbujemy na tym drugim człowieku. Jak działa? No. O. <laughs> O to chodziło. Ej, on wywalił nasz dynamit. Ale za to zyskaliśmy przez niego punkta. Okej, rozkręcam się. <laughs> Okej, szkoła. Dobra, spróbujmy z medalem coś. I do szafek, co? Do szafek. Szkoda, że w Polsce nie ma takich fajnych szafek. A może znacie taką szkołę? Bo ja nie.
Dobra, to chyba by było na tyle. Ocaliliśmy dzień. Także piszcie w komentarzach, czy chcecie taką serię z McPixelem, bo to będą takie odcinki właśnie po 3-5 minut. W każdym razie dzięki za wszystko, fajnie się bawiłem. W następnym odcinku zagramy na chapterze drugim. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybuj, polub i podziel ze znajomymi.